Zatrzymaj się na chwilę. Zgaś ekran chaosu, wyłącz szum, zamknij oczy i zapytaj siebie, dlaczego tak często się boisz? Dlaczego w twojej głowie nieustannie szeptem czai się lęk? Przed jutrem, przed utratą, przed chorobą, przed śmiercią. To nie przypadek. To program. Jeden z najstarszych, najgłębszych programów Matrixa. Od urodzenia wmawiają ci, że jesteś słaby, że życie to walka, że trzeba się bać świata, ludzi, życia, siebie. Media karmią cię strachem jak paszę dla zwierzęcia. Bojąc się, jesteś posłuszny. Bojąc się, nie pytasz, nie szukasz, nie widzisz. A Matrix kocha, gdy śpisz z otwartymi oczami. Ale ja ci powiem coś, co zmienia wszystko, co odkodowuje strach, co pali program od środka. Ty nie jesteś tym ciałem, to tylko nośnik, tymczasowa forma, awatar. Śmierć to nie koniec, to nie tragedia. To jak wylogowanie z gry. Przed tym wcieleniem miałeś inne życia, setki, tysiące. Ale Matrix kasuje ci pamięć, żebyś nie pamiętał, kim jesteś. Bo gdybyś pamiętał, nie bałbyś się niczego, nie bałbyś się przyszłości, nie bałbyś się braku pieniędzy, nie bałbyś się samotności, nie bałbyś się śmierci. Cały ten lęk, który odczuwasz, cała ta presja, którą czujesz, to nie jest twoje. To nie pochodzi z twojej esencji. To kod Matrixa, zaprojektowany, byś zapomniał, że jesteś wieczny. Ale dziś możesz się obudzić. Możesz przypomnieć sobie, że jesteś iskrą źródła, że jesteś nienarodzony, nienaruszalny, poza czasem. Jesteś wieczny. Jesteś poza lękiem. Nie można cię zniszczyć. Zauważ, ile razy w życiu bałeś się rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły. Ile razy twój umysł cię straszył, a życie i tak niosło cię dalej. To wszystko iluzja. I teraz masz wybór. Możesz dalej żyć jak niewolnik lęku, albo obudzić się i śmiać się z tych myśli, śmiać się z Matrixa i powiedzieć mu: widzę cię, nie dam ci już mocy, wiem, kim jestem, bo jesteś czymś większym niż życie i śmierć. Jesteś tym, co istniało zanim